Pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła.
Amen.
Pan z wami i z duchem Twoim. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźmy w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.
dzięki. Przyjdź, Panie, przyjdź, Jezu, Maranatha. Maranatha, przyjdź, Panie, przyjdź, Jezu, Maranatha. I usłyszałem jak gdyby głos donośny z nieba, Król wielki śpiewa, Alleluja. Zbawienie mocy Pana, zbawienie mocy Pana, od Boga. Maranatha, przyjdź, Panie, przyjdź, Jezu, Maranatha. Maranatha, przyjdź, Panie, przyjdź, Jezu, Maranatha. 24 starców i czworo zwierząt przed tronem pokłon oddało Mu, Alleluja. I wyszły głosów tronu, wszyscy Jego słudzy, chwalcie Mu. Maranatha, przyjdź, Panie, przyjdź, Jezu, Maranatha. Maranatha, przyjdź, Panie, przyjdź, Jezu, Maranatha.